Cześć, witam wszystkich, z tej strony dzianydruid i dzisiaj chciałbym wam pokazać Control Warriora. Jest to w miarę standardowa decklista, nie, nie wyróżnia się niczym specjalnym. Może poza tym, że posiada Harrisona, który wydaje mi się, że może być przydatny obecnie, tym bardziej, że dosz-, weszła nowa karta do Paladyna i na pewno bardzo nam to pomoże. Że już znajdę za, e, grę, a za ten czas coś powiem o deku. Jeśli chodzi o Control Warriora, jest, wydaje mi się, że obecnie jest bardzo, e, bardzo mocnym deckiem. Zobaczymy, jak wpłynie na niego drugie skrzydło, gdzie Warrior nie dostał za bardzo e, jakichś mocnych kart. Okej, pierwsza gra. Gramy na maga. Jeśli to będzie Freeze Mage, jest to dla nas bardzo, bardzo mocny matchup. Gorzej, jeśli to będzie Tempo Mage. Na Tempo Mage'a na pewno chcemy mieć bronię na start. Jakieś removale typu Bash, jednostki jak Armor Smith. Z tym, że z Armor Smith czekamy, aż przeciwnik zagra Secret. Wtedy e, możemy go aktywować, e, dając mu jednostkę, która nie ma zbyt dużego znaczenia dla nas. A jeśli to jest e, Freeze Mage, to chcemy z Armor Smith wstrzymać się, aż będziemy używać efektu Whirlwind z Death's Bite'a, żeby zyskać dodatkowy armor. Okej, ręka nie wygląda aż tak tragicznie. Mamy Basha, żeby załóżmy zabić taką Sorcerer's Apprentice. Można dograć Akolitę, tylko w tym wypadku Akolita nie ma sensu. Mm, ginie po prostu od Sorcerer's Apprentice, nie zabija jej nawet. Ona dalej przeżywa i nie mamy jej czym dobić. Także tutaj Bash jest jak najbardziej. Fajnie byłoby dobrać broń, żeby Flamewalkera zabić, jeśli on go zagra. Już wiem, że to jest Tempo Mage, także może być bardzo ciężka gra. Okej, ma bardzo wolny start, to nam się przydaje, żeby wejść już w ten bardziej mid game, gdzie będziemy mogli coś grać. Dobra, mam piątą, szóstą turę. Myślę, że zagram Akolitę. Mimo że misję Hero Power, to wolę... Akolity nie chcemy oddawać przeciwnikowi nigdy. Daję mu to kolejny draw, a grając na Tempo Mage'a nie obchodzi nas jego stan zdrowia. Czy damy mu Armor Smithkę, dostanie te załóżmy pięć pancerza, czy nie. Nas to za bardzo nie obchodzi, bardziej nas interesuje to, ile my mamy zdrowia. Okej, mana Web. Kolejny Bash. I teraz będzie pytanie, Bash z Smithką, czy jednak Belcher? Wydaje mi się, że tutaj lepszą odpowiedzią i tak będzie Belcher. Grając Basha, okej, zabijamy mu jednostkę, ale tak naprawdę nic nie zyskujemy na tym. Tutaj mam, przynajmniej wprowadzamy jednostkę do gry. Jak użyję Fireballa, okej. Może być. Wtedy wchodzi Shield Maiden, na którą też będzie musiał znaleźć odpowiedź. Okej, on dalej czegoś szuka. Czy znajdzie coś? Zostało mu dwa many. Dwa many, dwa damage'u potrzebuje. No nie wiem, Frostbolt, Flame Cannon, Arcane Blast.
Nie, no, trade raczej powinien zrobić, tak mi się przynajmniej wydaje, bo inaczej ja to mogę zabić bronią czy czymkolwiek innym. To to może mieć problem. Okej, Abusive Sierżant. To on to gra normalnie w deku, tego się na co dzień nie spotyka. Że jestem ciekaw, co on tam jeszcze trzyma, skoro ma takie karty. No dobra, zagram Shield Maiden, wymienię się tutaj. Bo mogę grać załóżmy Geddona w następnej, wtedy ten slime i tak, i tak zginie, więc nie muszę go za wszelką cenę utrzymywać na stole. No zobaczmy, sześć many, co on mi zagra? Mam czterdzieści życia, powoli zbieram armor, więc sytuacja dla mnie wygląda bardzo dobrze. Tym bardziej, że to jest jakaś dziwna wersja maga. Gra dwa Abusive Sierżanty. O co tutaj chodzi, to ja nie wiem. No ale dobra, co tutaj chcemy zrobić? Myślę, że mogę tego Geddona. Użył Fireballa, poszedł Torch. Czuję, że nie ma przeciwwskazań, żeby zagrać Geddona. Okej, może mieć kolejny Fireball. Ja wystawię na dużą jednostkę, może mieć B G H. No ale to wtedy mam Fiery War Axa. Co on tam jeszcze ma? Okej. Co to jest za mag? Nie mam pojęcia, na co gram, to jest najgorsze. Ice Lance. Żeby to był jakiś... Nie wiem, nie, nie mam pojęcia. Nie jestem w stanie powiedzieć, co to jest. To też nie jest Mirror Entity, tak jak się spodziewałem. No dobra, to ja zagram Shield Maiden, chociaż to gra strasznie pod Flame Strike'a. Ale nie wiem, czy on będzie grał w takiej dziwnej wersji. Myślę, że po prostu dogram ten Shield Maiden i tyle. Mimo że Geddon ją uszkodzi. Jak on kolejny burst zużyje na Shield Maiden, to jest ok. To może być jakiś dziwny mag, jakiś aggro mage. Także każdy burst użyty na nasze jednostki jest super. Bardziej teraz on daje nam kolejny armor. Mogę po prostu zaatakować w, te, w tego Thalnosa armor smithką. Mogę zaatakować, dograć Akolitę. Wiecie, tak? I tutaj w następnej sobie ustawię Lethal. No dobra. Czyli zróbmy tak, zakładamy broń. Nie go face. Pytanie, co to jest za sekret? Spodziewałbym się, że to jest Ice Block, a to jest po prostu jakiś e, Aggro Mage. Ale patrząc na to, ile ja mam życia, on nie ma szans wygrać. Okej, tu sobie spinguję, ja to mogę zaatakować, zbić Ice Blocka i tyle. I no, on nie ma co zrobić. Mam trzydzieści sześć H P w dziewiątej turze, co jest ogromną ilością.
Let the mind stretched by new experiences.
Co on zrobi? Oddał po prostu turę. Nic nie zrobił. No dobra, no to co? Zostawiam na jeden H P, armor, ja też nic nie robię.
Okej. Jednak Ice Block. Musi mieć drugiego. Pytanie tylko, co on zyska grając tego Ice Blocka, bo... No.
Find that calm.
Okej, dostanie kolejną turę, ale nic nie zrobi, więc mój przeciwnik powinien się w tym momencie poddać.
Seek it in
To też robi. Dobra, to ja nie będę przedłużał, zabiję go po prostu i przejdźmy do następnej gry, która być może będzie ciekawsza, bo ta gra tak naprawdę była bardzo nudna. Przeciwnik miał mega, mega słaby start.
you have given me.
Mimo tego, że mój też nie był jakiś super, to jego był jeszcze gorszy. Dobra. To tym razem nam się trafi. trzy tysiące siedemset na rangę w legendzie, także to nie jest wysoki poziom, więc można naprawdę spotykać bardzo, bardzo dziwne deki. Priest, okej. Priest na pewno jest bardzo ciekawym matchupem. Mm, jeśli to jest... Najpopularniejszy jest obecnie Dragon Priest, który jest w miarę dobrym matchupem dla Warriora. Jeśli nie narzuci dla nas, na nas jakiejś mega, mega dużej presji, to Warrior powinien być w stanie sobie dać radę. Tym bardziej jeśli dostanie jakoś szybko Justicar i będziemy mógł zbierać ten armor, więc wtedy naszym planem jest po prostu wygranie na fatigue i zniszczenie wszystkiego, co Priest może zagrać. Dobrym combo jest też Alexstrasza w przeciwnika i dobicie go w następnej turze Grommaszem. No, Priest ciężko będzie, będzie miał, ciężko będzie miał, żeby się wyleczyć, jeśli nie gra też Justicar. No okej. Mm, mógłbym to zaatakować, zagrać po prostu yy, Fiery War Axa, ale myślę, że zagram Death's Bite'a z uwagi na to, że on to może być cały czas Dragon Priest, więc może grać Twilight Guardianem, który ma sześć życia, więc wtedy atak bronią plus atak smithką i zabijam takiego Twilight Guardiana. Dodatkowo mogę dograć Akolitę, dobiorę sobie kartę. Co on zrobi? Twilight Web, ok. Co na to? Venus Chosen, czyli to będzie miał pięć życia. No dobra, no to ginie od broni. Trochę nie rozumiem, co mój przeciwnik chciał tym osiągnąć. Teraz mamy wybór, albo gramy Smithkę, albo Akolitę. Myślę, że wolę dobrać z Akolity, zanim mogę. Tym bardziej, że tutaj nie muszę się obawiać o drawowanie, bo na fatigue ten, tego matchupu nie mam szansy się grać. Czy dostanę? Okay, jedynym minusem jest to, że nie mogłem armora zrobić, ale to nie jest aż tak ważne w tym momencie. Tym bardziej, że mój mana curve wygląda bardzo fajnie. Następna tura załóżmy Akolita z założeniem broni, szósta tura Shield Maiden. Też muszę zrobić użytek z tych małych jednostek jak najszybciej, bo może je po prostu przyjąć Cabal Shadow Priestem, jeśli gra i będzie mi ciekawe. Okej, Corrupted.
Jak ja odpowiem na Corruptora? No, muszę po prostu broń, ale najpierw dobiorę. Może dobiorę jakiegoś... Przecież nieważne co dobiorę, i tak będę chciał zagrać. E, I tak będę chciał to dobić bronią. Pytanie właśnie, czy ja ryzykuję to, że on ma Cabal Shadow Priest? Jeśli chciałbym ryzykować, powinienem grać Armor Smithkę. W następnej zagram Shield Maiden. Myślę, że po prostu przeczekam tą turę. Nie zagram nic. Nie chciałbym, żeby on w szóstej mógł sobie zagrać po prostu Cabal i tyle. Ja zagram Shield Maiden, jak już potem będę miał coś na stole, to mogę grać. Azure Drake. Czy on coś ma do tego? Fajne byłoby zmiana teraz broni, zaatakowanie w to. Wygranie Smithki, ale myślę, że ja po prostu zagram Shield Maiden. Zobaczymy, co on dogra. Pewnie mu zaatakuje w twarz, będę chciał Death's Bite'a założyć, żeby tego smoka dobić. Rzucam założenia do... Okej, on takie coś robi. No dobra, to, to będzie miał i tak trzy życia, więc on to uleczy. I tutaj mamy mały problem, bo nie mam jak tego zabić. B G H nic nie pomaga. Także myślę, że zagram, zagram te dwie, myślę, że zagram Geddona. On musi mieć Shadow Word Death, musi dodatkowo uleczyć Azure Drake'a. Czyli tak naprawdę już zużywa pięć many w tej, w tej turze. Okej, okay, miał Shadow Word Death. To jest nieciekawie. Przydałby mi się Execute albo Shield Slam. Shield Slam nie, bo on teraz nie miał pancerza i tak. Taskmaster. Taskmaster pozwala mi użyć B G H na tego Azure Drake'a. Dragon Priest i tak przeważnie nie ma żadnego celu dla B G H. Nie dogram na razie żadnej z małych jednostek. Mam Death's Bite'a, więc jest duża szansa, że będę mógł to jakoś użyć. Jak on ma kabalkę, to teraz użyję na dwa dwa, żeby tutaj ładnie wytradować. Co on tam ma? Corruptor, ok. Corruptor i trade zapewne. Czy ja mogę teraz zagrać Death's Bite'a w Corruptora? Mogę równie dobrze zagrać Ysera. Tak też chyba zrobię. Jest dziewiąta tura, idealna na wprowadzenie takich jednostek jak Ysera czy właśnie Alexstrasza. A Priest ma ciężko odpowiedzieć na jednostkę, która ma cztery ataku i do tego dwanaście życia. Ma osiem damage'u na stole. Więc potrzebuję jeszcze cztery. Użył już jedno Valence Chosen, to był drugi Corruptor. Gra swoją Yserę, ok. Ja mam Dreama, więc mogę to cofnąć. To mu zabiję.
No dobra. E, cztery, siedem. Na pewno będę chciał zrobić armora. Myślę, że to cofnę. Atak i bash w Corruptora. I bronią zaatakuję w Cultista. Ale zrobię armor up. Bo nie chcę na razie grać shield decka. Następnie mam osiemnaście. Jeśli dostanę coś... Okej, dostałem Nightmare, czyli jeśli on zagra Yserę, to wygrałem grę w tym momencie. Czy on ją zagra? On raczej nie będzie grał wokół dwudziestu trzech damage'ów. Tym bardziej, że jestem w połowie deku. Chyba że zagra. Co mnie trochę zdziwi. Okej, gra Yserę. Czyli mam osiemnaście, dwadzieścia trzy. Czy mam jakiś heal? Nie mam. Well played. Wygraliśmy grę kolejną. Łatwe gry Warriorem. Ale trafiliśmy, powiedziałbym, że dwa e, bardzo dobre matchupy, także nie było jakichś większych problemów w tych grach. Chris tutaj faktycznie miał jakąś presję na start, ale dzięki właśnie tym, temu, że mieliśmy aż trzy bronie bardzo szybko, to udało się jakoś zastopować go, dojść do late game'u i, i wygrać. No dobra, z mojej strony to wszystko. Dziękuję wszystkim za uwagę. Mam nadzieję, że co nieco się dowiedzieliście o Control Warriorze. Myślę, że taka decklista jest w miarę ok w obecnym, w obecnej mecie, także mogę ją na pewno Wam polecić. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!